Czy to jest Pana pierwszy festiwal Góry Literatury, czy może Pan o nim słyszał wcześniej?
Słyszałem wcześniej, bo jestem, jestem stąd, jestem z Bielawy, więc wiem, że, że on się tu odbywa. Śledzę też to, co robi Olga Tokarczuk i jak rozwija się jej, jej życie po otrzymaniu Nagrody Nobla. Więc kiedy uznaliśmy gdzieś po drodze między jednym a drugim festiwalem, że to, co zrobiliśmy, czyli napisaliśmy z użyciem sztucznej inteligencji opowiadania na podstawie opowiadań Olgi Tokarczuk i chcielibyśmy je opublikować, dostaliśmy zgodę, a potem zaproszenie na to, żeby porozmawiać w ogóle o tym, że to jest możliwe i że to się dzieje tu na festiwalu, więc fizycznie tak, moje pierwsze spotkanie, ale zakładam, że nie ostatnie.
Czy żałuje Pan odejścia z telewizji i przejścia do internetu?
Widząc ciebie teraz, jak stoisz z telefonem, ja mam swój mikrofon i możemy robić wszystko, co chcemy, ale też pamiętając siebie w twoim wieku, zupełnie nie, bo to jest ten moment, kiedy dzisiaj technologia daje nam tak nieograniczone możliwości i możemy robić gdzie chcemy, jak chcemy, z kim chcemy i kiedy chcemy, to to jest najlepszy moment na taką zmianę, jaki mógłbym sobie wyobrazić.
Czy uważa Pan, że rząd skapituluje względem T V N-u, czy też właściciel sprzeda je Polakom?
Ja myślę, że nie, nie wiem, czy to będzie kapitulacja, myślę, że to będzie próba jakiegoś dyplomatycznego rozwiązania sytuacji, ale widząc to, jak Amerykanie reagują, widząc to, jak wszystkie stowarzyszenia dziennikarskie reagują, myślę, że zauważy rząd, ci, którzy mogą wpłynąć na Krajową Radę Radiofonii i Telewizji, że to była gra nie warta świeczki i że po prostu koncesja dla T V N zostanie przedłużona. Tego im życzę.
Pochodzi Pan z pobliskiej Bielawy. Czy ma Pan ochotę wrócić tutaj na emeryturę lub wcześniej?
<laughs> Wiesz co, ja wracam dlatego, że mam rodziców, którzy z każdym rokiem będą coraz starsi, więc pewnie będę coraz częściej, żeby się nimi opiekować, ale to jest ważne też dlatego, że ta okolica jest taka, jaka jest i tutaj, tak jak zresztą uczestnicy festiwalu przyjeżdżają na festiwal literatury, ale jednocześnie trekują sobie po górach, spacerują, zwiedzają, odkrywają różne miejsca i dla mnie rowerowo i y, trekkingowo to jest naprawdę doskonałe miejsce, więc choćby dlatego będę tu często.
Ale czy wszyscy już są, bo nie wiem. Dobra, wystarczy ta elitarna tutaj publiczność. My za chwilę zaczniemy naszą e, rozmowę. E, stoimy, siedzimy, Ewo, raczej e, siedzimy, dobra.
Czy w wolnym czasie przyjeżdża Pan odpocząć, zrelaksować się i powspinać w Górach Sowich?
Sowie? Tak. <laughs> Wiesz co, zdarza się zdecydowanie.
Bo doszły mnie słuchy e, tam gdzieś w kuluarach, że, że Ewa, jadąc tutaj do Nowej Rudy, całą drogę kontestowała wymyślony przeze mnie tytuł.
Jestem, tu, tu się urodziłem i tutaj spędziłem ze dwadzieścia lat swojego życia, więc trochę ich zwiedziłem, ale dzisiaj patrzę też na to trochę zupełnie inaczej. Coś, co dla mnie zawsze było wysokie, trudne do zdobycia i tak dalej, dzisiaj jest przyjemne, fajne, więc staram się pokazywać też moim dzieciakom dzisiaj i to, to jest, to jest ten moment.
Bardzo, bardzo jej się nie podoba to coś, poezja i kobiecość. Ja chciałem cię
Dziękuję bardzo za wywiad. Mam nadzieję, że do
Dziękuję.
zapytać,
zobaczenia na następnym festiwalu.
Do zobaczenia.